Passat dwa tysiące dziesiąty rocznik, dwa zero Blue T D I Sportline z przebiegiem dwieście dwadzieścia tysięcy kilometrów, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów i stuczterdziestokonny dieselek. I auto wygląda całkiem fajnie, zobaczcie w środku. W sensie środek nie jest zniszczony, nie mogę powiedzieć. Z tyłu też nie wygląda źle. Całkiem ładne autko. Szyba z przodu już wymieniana. Ale tak poza tym to wygląda całkiem w porządku. Tylko że kosztuje siedem tysięcy euro. Bo się pytaliście mnie, ile takie sztuki kosztują, więc tutaj akurat trafiliśmy coś takiego.